Zdarzały się wypadki jeszcze z Niemiec, jak byłam w Niemczech, to się zdarzało, że koleżanki pojechały do Polski, albo tam mama pisała, że by przyjechać tego, pojechały i słuch o nich zaginął, bo Rosjanie czy tam komuniści, prawda, to nie wiem, co robili, albo wywozili, coś takiego. W każdym razie nigdy pojechały koleżanki, nigdy nie miałyśmy żadnej wiadomości, co się z nimi działo. Więc na początku ludzie tak bardzo nie mogli jechać. Jedynie ci, którzy naprawdę byli tu sami, tam mieli żonę czy dzieci, no to się decydowali wracać. Ale wiele osób, które wróciły, to bardzo tam były źle traktowani w Polsce. Przecież jak nie wywozili ich gdzieś tam do Rosji, to w Polsce ich więzili, prawda? Także to były czasy bardzo trudne. To się nikt naprawdę tak nie chciał wracać. No ja nie miałam do nikogo wracać, bo nie miałam rodziny. Moja rodzina zginęła cała. No a potem jak poznałam męża tutaj, no to już oczywiście tutaj założyłam sobie rodzinę, bo mam dwóch synów, prawda? To niestety już o powrocie nie było mowy, bo nie było do czego ani do kogo.